Siemanko, w dzisiejszym nagraniu kupimy działkę. Mianowicie mówimy oczywiście standardowo o Uplandzie, także już odpalam ekran. Co będę chciał zrobić? Będę chciał na pewno odpalić stronkę, z której korzystam, którą macie też na pewno w niejednym moim filmie. Macie moje konto. Zobaczymy sobie miasta, w których mam działki. Jak widzimy, w Chicago jest jedna działka, w Detroit mam czternaście, Kansas mam trzy, Los Angeles mam trzy, Queens mam trzy, no i w Rio mnie trochę poniosło, no ale powiedzmy, że Rio ma takie wyjątkowe miejsce w moim portfolio, dlatego jest ich więcej. A główna strategia, Detroit jest miastem, w którym zaczynałem, stąd też tak dużo mam tam. No a główna strategia, no to mieć po prostu trzy działałki w każdym mieście, ano po to, żeby korzystać z kolekcji. Już Wam pokazuję, o czym mówię. Mianowicie mówię o tym, że tu jest kolekcja, dużo przycisków. I tutaj w zależności od tego, w którym jesteście mieście, oczywiście możecie sobie to e, zmieniać. Klikając na globusik możecie wybrać dowolne miasto. Ja mam Londyn, bo jestem aktualnie w Londynie, bo był darmowy bilet. No ale na przykład weźmy sobie te Chicago wcześniej wspomniane. No i tutaj, jak widzicie, jest do zgarnięcia bonus pięćset U P X-ów, a mnożnik za to miasto jest aż jeden dwadzieścia osiem. Wydaje mi się, że ja mam te Chicago tak. Chicago mam tutaj w nowych, bo tu było jedno miejsce wolne. Tu mogę tą jedną działkę wrzucić, no ale ona jest w innej kolekcji, więc chcielibyśmy dokupić jedną lub dwie działki w Chicago. Oczywiście możemy to zrobić, ja zawsze sobie nakładam granicę, możemy znaleźć Chicago i szukać w ten sposób mm, działek, no ale bardzo tego nie lubię, bo mnie to zawsze drażni. Więc wchodzę na stronkę, wiem, że interesuje mnie Chicago, szukam działek, wybieram Chicago, że chcę za U P X, że mnie nie interesują F S A działki, no i mnie interesuje, żeby jak najmniej zapłacić za tą działkę. Oczywiście moglibyśmy też jeszcze szukać w innych miastach, na przykład po prostu najtańszej działki, tylko to się trochę burzy z moją koncepcją, bo tak jak wspomniałem wcześniej, no zależy mi na tym, żeby mieć po trzy działki w każdym mieście, więc jeżeli już część kapitału mam w Chicago, no to chcę zamknąć temat Chicago, kupić jeszcze dwie działki i pójdę dalej, będę szukał mm, kolejnego miasta, które będzie miało fajne promocje dla mnie, więc robimy szukaj.
No i widzimy, działki zaczynają się od osiemdziesięciu czterech procent, czyli ktoś, kto sprzedaje z szesnastoprocentową stratą względem tego, ile on za to dał. Więc dla nas to już jest dużo. Później patrzymy sobie na metry kwadratowe, bo na większych będzie można stawiać większe budynki, w większych działkach, w większym metrażu. No cena jest trochę zaporowa, mam osiemnaście i pół, więc trochę chcemy mniej. Tu widzę, pierwsza jest dziewięćdziesiąt trzy procent, poniżej stu, głównie w takie celuję. No i mamy dobrą cenę, bo się kwalifikujemy, ale tu mamy jeszcze lepsze działki. Zobaczmy sobie tą działkę. Stać nas, to już jest dużo. Widzimy, ile na początku będzie przynosiła dwieście dwadzieścia pięć U P X-ów, ale można ją zboostować i właśnie o to mi chodzi. Jeżeli weźmiemy ją jako Chicago, a jeszcze możemy ją trochę doboostować jako International Nomad, więc zaraz zobaczymy, co to jest ten International Nomad, tylko nie na tej stronie. Kolekcja. A, jest. No i tu, no to niewielka różnica w tym wypadku. Moglibyśmy powalczyć, nawet i o dwie, ale to cały czas nie jest ta strategia, o którą mi chodzi. Tym bardziej, że akurat ta działka jest w tej dzielnicy, która nam robi drugą kolekcję, a wcale nie musi być w tej pierwszej, dlatego jest jakby kwestia tego, żeby się konsekwentnie trzymać tego, co chcemy. Ja sobie jeszcze to tylko wrzucę w Excel i zobaczę, jaka jest kwestia opłacalności tej działki, bo jestem ciekawy po prostu, jak to będzie się wyliczało, jeżeli chodzi o konkretnie tą dzielnicę. I dla porównania weźmiemy sobie tą obok, z tego względu, że cena jest podobna, ale jak widzimy, są inne dzielnice, więc zaraz zobaczymy, co z tego wyjdzie. Tylko muszę sobie przepisać adres i już to liczymy. osiem, sześć, sześć, pięć metrów, tu jest sto trzydzieści. No i dochodu liczmy z tym pierwszym zboostowanym, bo to nas tak naprawdę interesuje. Czyli ja już wiem, że ta działka zwróci się. No jakby nie pokazuję drugiego ekranu, bo Excel jest taki mało ładny w tym temacie. Ja wiem, o co w nim chodzi. Nie dzielę się nim z tego względu, że chyba nie ma to większego znaczenia, a nawet jeżeli ma, no to tak naprawdę myślę, że każdy jest w stanie sobie go sam zrobić i nie ma potrzeby, żebym wam to udostępniał.
Ja mam policzone w nim cenę z metra kwadratowego, wylicza mi, wylicza mi, jaki jest dochód z jednego metra kwadratowego i wylicza mi, ile czasu, czy tutaj ile miesięcy będzie się zwracała inwestycja, więc to jest dla mnie istotne, żeby wiedzieć, a dodatkowo jeszcze interesują mnie działki, które mają duży metraż, właśnie po to, żeby można było jakieś większe budowle w przyszłości na nich stawiać. No i jeżeli chodzi o te dwie działki, to tak naprawdę dochód na nich jest zbliżony, mimo że są w innych dzielnicach, i rentowność też jest podobna, bo się w podobnym czasie będą spłacały. Tam jest różnica tak naprawdę chyba jednego tygodnia, więc dla mnie to jest już niewiele z perspektywy tego, co mnie interesuje. Możemy sobie jeszcze zobaczyć z czystej ciekawości, co to w ogóle będzie. Jakaś kolorowa ściana. Jest jakiś budynek. No tyle dobrze, że nie kupujemy śmietnika. To jest najważniejsze. Ok. Czyli teraz robimy... Aha, bo muszę się zalogować, bo to jest co innego. No dobrze. Zalogujmy się, bo otworzyłem to, mm, tą działkę przez stronę. Ona mnie przekierowała do nieruchomości, ale nie do zalogowanego konta. Więc jakby nie robi mi to większego problemu, nie muszę szukać adresu. I robimy OK. Dobra, mintujemy działkę na blockchainie. Zaraz będziemy mieli potwierdzenie z blockchainu. Mhm. I jeszcze będę chciał zmienić sobie mm, właśnie tą kolekcję, żeby teraz ta większa działka miała mnożnik na nowym. Pytanie tylko, czy już to mogę zrobić. Widzę, że jest, więc sobie ją zaraz podmienimy. Tą zdejmiemy. A, a tej dziewięćsetki jeszcze nie damy, bo jest niepotwierdzona na blockchainie, więc potrzebujemy chwili, żeby system to przemielił. Aktualnie Londyn. Dalej nie wiem, gdzie pójdę, bo tak jak wspomniałem, no to był darmowy bilet, więc tak wyszło, nie? Drugie miasto mamy tutaj, Birmingham, trochę mniejsze. W Londynie chciałbym mieć jakieś działki, no ale zobaczymy, co z tego wyjdzie tak naprawdę. Więc na razie wracam do mojego konta. Tu możemy wyszukać mnie i mamy podgląd pełny. Już działkę chyba zaczytało. Zaraz zresztą zobaczymy. Tak, w Chicago są dwie, więc jest duża szansa, że i tu się już to przemieliło.
Jest zdjęta. No jeszcze. Ok, no to wróćmy do mojego konta. No i tak jak tutaj widzicie, zaraz żeby było widać wszystkie, to były działki mintowane, natomiast tak, żeby Wam to pokazać, o na przykład to są działki, które kupowałem, tu macie cena jakby ta, którą zapłacił pierwszy właściciel za to, żeby działka była w obrocie, no i to ile ja za nią dałem, czyli last price. No i tak jak tutaj widzimy, no to no tu już jest poniżej tego wykupu pierwszego i tutaj też urwałem ponad dwa tysiące U P X-ów. No i też jest spora działka, jeżeli chodzi o metraż, to jest moja druga pod kątem wielkości. Możemy je sobie chyba wyfiltrować. O, dokładnie, a nawet y, Chicago to kupiłem, no to to jest w takim wypadku największa działka, jaką mam na swoim koncie aktualnie, więc fajnie wyszło. Zobaczmy jeszcze raz, czy już blockchain przetrawił mój zakup działki. Nie. Blockchain cały czas jeszcze trawi moją działkę, więc dwie w Chicago, jeszcze będzie trzecia. Myślałem o tym, żeby kupić tańszą działkę i żeby ich było więcej, ale stwierdziłem, że no nie do końca to mi chodzi, bo chcę, żeby tych U P X-ów było jak najwięcej, a z racji tego, że stawiam na mnożnik, no to też liczy się dla mnie, żeby z jak największej kwoty ten mnożnik był, a mnożnik będzie z większej kwoty, jeżeli działka będzie większa, więc osiemnaście trzysta wydane na jedną działkę, więc nie mam jeszcze kolekcji, mogłem kupić dwie tańsze działki, co nie jest trudno, myślę, wyszukać, zaraz Wam pokażę. Działki szukamy, szukamy w Chicago i tu nas interesuje U P X, ten sam filtr ustawiam, co był wcześniej, nic nowego tutaj nie dodaję. I tym sposobem tylko chcę więcej linijek i chcemy teraz najtańsze, więc robimy sobie po cenie sprzedaży. I tak jak widzimy, no tutaj już będą one w innych cenach i dla przykładu raz, dwa, trzy, cztery, pięć działek jest, z czego są dwa różne regiony, województwa. O, tego słowa mi brakowało.
I może być trochę różnica, natomiast metraż jest niewielki. No i z racji tego, że to są te tańsze działki, no to tutaj podejrzewam, że dużej różnicy nie będzie, ale właśnie po to sobie użyłem tego kalkulatora, żeby zobaczyć, która mi się będzie bardziej opłacała. Widzimy, jest stówka, czyli fee też jest na rynku, więc tutaj tak naprawdę ktoś to sprzedaje poniżej ceny, za którą to kupił. Fee jest pięć procent. I, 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 i tutaj też widzę, że się ludzie zaczynają powoli wy... A nie, przepraszam, last price to jest, że tyle było dane, a tyle będzie dane, czyli jest sto procent plus te, te fee. No tu dopiero są jakieś działki, no ale trzeba trochę już dołożyć, no ale nadal bym się zmieścił, miałbym trzy już działki w Chicago. No tylko, że dla przykładu, no dajmy na to, ta, ta najtańsza ile mm, generuje? Ta najtańsza generuje sto szesnaście. No to jakieś dwieście trzydzieści licząc. A ja zakupiłem działkę, za dużo tych zakładek. A ja zakupiłem działkę w Chicago. Zaraz zobaczymy, ile ma dochodu, bo może <laughs> pośpieszyłem się trochę. No ale nie ukrywam, że w tym wypadku zależało mi na metrażu. dwieście dwadzieścia pięć, no to powiedzmy, że minus jakieś pięć sześć dolców, z tą różnicą, że tu byłoby trzydzieści osiem metrów kwadratowych, no to jakbym miał dwie, no to kupiłbym prawie że osiemdziesiąt liczmy, no a ja kupiłem sto pięćdziesiąt osiem metrów, także no siedemdziesiąt osiem metra więcej, a liczę na to właśnie, że będę sobie stawiał mm, budowlę, będę chciał postawić coś do handlowania N F T-kami najprawdopodobniej, albo jak się uda, no to coś do mm, handlowania samochodami, zobaczymy, bo samochód chciałbym mieć, chociaż jeden, no ale to jest na razie odległy temat, więc koncentruję się na budynkach prawdopodobnie mieszkalnych na początku i to będą bloki. To będzie ten największy blok. O, no i pięknie. Mamy to. Pyk. I będzie po prostu lepszy mnożnik dla tej działki. A już Wam pokazuję, o co mi chodzi. Mianowicie, mianowicie, no w sumie to może być teraz bez znaczenia, która działka. O, akurat, no na tej to akurat będzie ciężko, ale na potrzeby nagrania przyjmijmy, że na tej będziemy coś budować.
I mam tak, mam ten townhouse, który jest malutki. Jak widzimy, a nie, przepraszam, mam, mam small townhouse, właśnie. Patrzę, że tutaj jest opcja przewidywania, że do trzech osób będzie się w tym budynku zmieściło. Ja mam tutaj tą malutką chatkę, więc tam tylko jedna osoba się zmieści, więc tutaj jest opcja właśnie, żeby to mm, przebudować, ale najbardziej mnie interesuje apartament. Z tego względu, że ok, z parków dużo i czasu dużo, ale do ośmiu osób możemy tutaj zmieścić, więc to by mnie bardzo interesowało. Pytanie, czy na tych mniejszych działkach typu trzydzieści czterdzieści mi się to zmieści, więc na pewno będzie nagranie o stawianiu bloku, to ogarniemy w najbliższym czasie. No i później są właśnie te fabryki, one też w zależności od tego, jakiej jest wielkości, to można inne rzeczy produkować i tak samo jest ze sklepami, w zależności od wielkości też innymi rzeczami można handlować. Dlatego też właśnie zależy mi na tych większych metrażach działek, bo w przyszłości chciałbym właśnie sobie coś takiego zbudować, jakąś fabrykę i może jakiś sklep. Nie jestem tylko pewny, czy w najmniejszy, najmniejsza fabryka produkuje to, co jest w najmniejszym sklepie, więc to jest jeszcze do zweryfikowania, czy to się tak zgra. Bo jak nie, no to trochę bez sensu będzie mi stać jedno i drugie, ale fabrykę bym chciał, no bo będzie można handlować, nie? Z fabryki, z tego co wiem, można po prostu sprzedawać albo u kogoś wystawić, więc to jest wszystko jak najbardziej do zrobienia. W każdym bądź razie e, dzisiaj działka kupiona, także temat jest ogarnięty i w przyszłości na pewno będą mm, kolejne. Dzięki bardzo, do zobaczenia.